Cześć, witam wszystkich w kolejnym vlogu. Z tej strony Agro Szymanów. Dzisiaj, jak widać, nie wiem czy widać w kamerze, bo słońce świeci. Ostatnie pokos traw u nas. Mamy dzisiaj 9 październik, sobotę. Kosimy trawę, to jest dokładnie trzeci pokos. Godzina tam, nie wiem, 17, już tutaj, a jeszcze do jakiejś 19 skosimy. Kosimy na dwa ciągniki, ja John Deere'em, tata Masejem małym. No, dwie kosiarki jak zawsze. No, wykorzystujemy pogodę ostatnie dni, bo już od wtorku mówią deszcz. No i później jakby zaczęła, to pewnie byśmy już nie wjechali. A tak to jeszcze jest dzisiaj ładna pogoda, słońce cały dzień, jutro. Mówią też ładnie, poniedziałek. Zobaczymy, może to będziemy zbierać jutro. No, tak wyjdzie, że trzeba będzie w niedzielę albo w poniedziałek. Zobaczymy, jaka będzie jutro pogoda. Trawa nie najgorsza, jak pewnie widać na kamerze. No tutaj jest akurat ładna w tym miejscu, ale jest takie miejsce, że tam ledwo co, jak się skosi widać. No to już jest, no u nas trzeci pokos, łąki takie no nieprzesiewane, bo tylko jest trawa taka już wieloletnia. Tylko siany nawóz na pierwszy pokos, resztę już nie siejemy, bo i tak mamy tego sporo. Także nie przesiewamy łąk ani nic. Kiedyś, jak było troszkę mniej tych łąk, to tam były takie niektóre miejsca, żeby poprzesiewane, ale odeszliśmy od tego, bo w jednym roku było przesiane parę hektarów. Przyszło mokre lato, jesień, weszła tam woda i w następnym roku było to samo co przed przesianiem. Ta trawa jakoś, nie wiem, znikła, wynikła, może ją zalało też. A tak to już my te łąki co mamy, to mamy. Nie przesiewamy tego ani nic, tylko po prostu co urośnie, to kosimy. No wiadomo, nie są też jakieś szuwary czy jakaś trzcina, tylko to jest taka trawa. Nie jakaś tam może ta sienna, tylko takie łąkowe odmiany. No, tu widzicie, jest akurat mała trawa, nie wiem czy widać, bo słońce teraz świeci po szybach, a szyby nie są zbyt czyste. No i tak, skosimy gdzieś, nie wiem, 5 hektarów, 7 będzie skoszone. No nie powiem wam, kosimy tam gdzie się da, tam gdzie nie ma wody i tam gdzie nie było zalana trawa, tam kosimy. A tam gdzie jakieś jest, tam gdzie była zalana, jakaś jest ta stara, i tam gdzie stoi woda nie wjeżdżamy, bo nie ma sensu tego kosić, takiego dziadostwa. Kosimy tu gdzie się w miarę nadaje.
I gdzie jakoś ta trawa wygląda, no myślę, że gdzieś około 40 belek, 50 z tego wszystkiego może będzie. Zobaczymy, no i to nagram tutaj to wszystko koszenie. Już troszkę nagram jak zgrabiam, może coś trochę też i resztę dogram. Resztę dogram jak zbieramy. Teraz tutaj przepuszczę tatę, bo on szybciej jeździ ode mnie, niech nie wyprzedza. Bo on jeździ szybciej ode mnie, tak to jak zrobimy parę kółek, to jest blisko mnie już jeździ, a jakiś kamień czy coś to jeżdżę sobie 8, 8,5 na godzinę. Tata jeździ gdzieś około tam 9,5, także ten jeden na godzinę szybciej. No nie ma sensu, żeby on na mnie czekał, niech sobie jeździ pierwszy i tam teraz się troszkę zajdzie, żeby mnie dogonił. I trawa taka, no co je, kosimy co jest. Ogólnie mamy zrobione tam troszkę ponad 500 belek w tym roku. Czy tam 500, już nie pamiętam dokładnie. No i to by tak pewnie wystarczyło na jakoś na styk. Ale dobre te 50-40 belek zapasu. Wtedy będziemy już spokojnie, że nam nie braknie. A zawsze może coś się uda sprzedać. Także kosimy. I potem na wiosnę nie ma takiej tej suchej trawy, jest trawa ładna, czysta, jak się robi pierwszy pokos, bo jak w tamtym roku nam zalało łąki, nie skosiliśmy, to na wiosnę sporo się jeszcze wygramy takiej tej suchej trawy. No a tak to będzie ładna, zielona, tam gdzie skosimy. No 50%, nie no może nawet nie, za 40% no mogę nasze skosimy. O, żeby. Resztę nie kosimy, bo nie ma sensu. No robimy w belki. Dzisiaj też musieliśmy kukurydzę. Teraz już suszymy. Teraz kukurydza ma 30% wilgotności, 29%. Tą co mucimy do suszenia też to jest farmuler jeszcze. No i tak. Zasyp tam około 10 ton mokrej kukurydzy, suszy się gdzieś 9 godzin. Do tamtych 14%. Także no nie jest tragicznie, jest na pewno lepiej niż w tamtym roku. No jeszcze przy takiej pogodzie jak dzisiaj, gdzie mamy ciepło, to wiadomo, suszarnia mniej spali. Jakbyśmy suszyli w nocy, to więcej paliwa pójdzie. Na zasyp idzie około 200 litrów tego oleju opałowego. No także jakieś koszty suszenia też są. I co? My kosimy sobie dalej, a widzimy się przy zgrabianiu. Także witam w dalszej części sianokosów. No dzisiaj mamy 10 Wrzesień, październik. No i ja zgrabiam, tata prasuje, jest pogoda, wykorzystujemy to. Trawy trochę jest, jak widać. Nie jest źle. Myślałem, że będzie jej mniej, ale jednak ona tak bardzo już nie zwiędła. O, tu jest belka, sobie ominiemy. Zajedziemy, okrążymy. No myślę, że będzie około 50 belek z tego wszystkiego. Już mamy ze 20, 25. Tu akurat jest ładna trawa na tej łące, nie można narzekać. Na tamtej była gorsza. No wiadomo, są różne miejsca. Są takie miejsca jak tu, że mamy ładną trawę, ale są takie miejsca, no że tam skosiliśmy to i prawie zrobimy to prawie nic nie widać. Wszystko zależy od miejsca. Ale tu jest akurat ładna. Myślę, że na kamerze chyba będzie dobrze widać. To mamy godzinę teraz tam przed 13. Jeszcze zostało no dobre pół godziny zgrabiania. A może około godziny jeszcze mamy na jednej łące kawałek. No i będziemy potem to zbierać i owijać, także dzisiaj chcemy zakończyć temat. Jutro. Dzisiaj mamy chyba 11 zaraz. 10 czy 11? Mamy 10, dobrze, 10. 10 październik, no i dzisiaj był przymrozek. No i chyba trochę kukurydza zmarzła, no i nie wiem, czy jutro nie trzeba będzie jej ciąć. Tam po ziemniakach już na kiszonkę. Zobaczymy, czy będziemy ciąć naszym czerwonym Jaguarem jak w tamtym roku, czy może jakąś sieczkarnię weźmiemy do tego. No jest gdzieś około 1,5 hektara. No chyba ona zmarzła. No telefon. Jakiś nie wiadomo co to za numer. Także jak będziemy kogoś, na pewno będzie filmik z tego. Także zobaczymy jutro, ale chyba ją lekko zmroziło, bo patrzyłem, to już zaczęły się końcówki liści robić suche, ale reszta pewnie dopiero będzie jutro sucha.
Dlatego trzeba będzie ją kosić, no bo potem zbierać i to suche, a mówią już od wtorku, gdzie mamy niedzielę, od wtorku mówią deszcz i zaraz na liście, bo wchodzi grzyb, zacznie robić wszystko czarne, no i to już i potem będzie błoto, jak zaczną padać deszcze, znając życie, a teraz jest ładnie sucho, się kurzy na polu, tak żeby się fajnie cięło. Jeszcze zobaczymy wieczorem, jak będzie wyglądać kukurydza i podejmie wtedy się decyzję. Na razie robimy trawę. Ja nie wiem, czy na kamerze będzie widać. Masaj z prasą, akurat robię siatkę, wymieniam chyba. No, także działamy cały czas i widzimy się, nie wiem, pewnie już przy zbieraniu. O, tutaj taki ładny kawałek ładnej trawy. Ta trawa jest sam raz troszkę przewiędła, bo się jest słońce. Wczoraj trochę przewiędła. Także w sam raz do prasowania. No, myjemy tu słup. Już zgrabiarka. Grabiemy ją ja ją grabię drugi sezon. Tak już jest wyczuta, już wiem jak kiedy podjeżdżać, jak żeby ominąć trochę słup tu, żeby to dobrze wyszło. No i tak, widzimy się przy zbieraniu. Także teraz zbieramy belki. Ja tutaj pojeżdżam Masejem. Mam z tyłu dwie szóstki, tam mam już czwórkę załadowaną. Tata ładuje John Deere'em, no tradycyjnie. Mamy 47 belek, no to całkiem przyzwoity wynik według mnie. Z tego myślałem, że będzie no tak 40. 40, myślałem, że między 40 a 50, także akurat zabierzemy to na dwa kursy. O. Tutaj mamy belki, nie są belki gęsto, pojeżdżamy. No wiadomo, to już ta trawa jest też taka. No i będzie teraz chociaż ładnie na wiosnę będzie bez suchej trawy, no to trawa nie jest może jakoś idealnie ścięta, ale wiecie, on ma już teraz, ta trawa zadorosła jest taka, nie wiem jak to powiedzieć, jest taka wiotka, takie coś i kosiarka mają ciężko skosić, nie jest taka stojąca, tylko ona się już kładła po ziemi, no kto jest w temacie, ten wie, o co chodzi. Także nie jest idealnie wycięta, ale nie jest źle, ważne, że jest ścięte, troszkę belek jest. Jedziemy tu następny Myślę, że mamy godzinę teraz 15. Myślę, że do jakiejś 18 zwieziemy i owiniemy i będzie po temacie. O, nagram coś tak z tyłu, żebyście widzieli, jak zbiera te belki. O. Kawałek nagram coś w owijaniu, jakieś zakończenie. Pokażę, gdzie je ustawiamy, jak. I będzie tyle z tych sianokosów ostatnich. Patrzyliśmy kukurydzę, ona jeszcze tak, może że lekko przymarzła, jeszcze może nie zamarzła, no i tak się zastanawiamy, co robić, kosić czy nie kosić, sami nie wiemy. Wszystko się okaże, nie wiem, na najbliższych dniach, czy jeszcze będą jakieś przymrozki, czy już raczej nie. Nie wiem, jeszcze będzie dzisiejszej nocy. Na razie jest w miarę ciepło. O, ruszymy kawałek. Ja zawsze sobie tak jak jeżdżę na dwie przyczepy, to najpierw ładuję na pierwszą, potem na drugą, żeby widzieć, jak podjeżdżać. O, pierwszą jeszcze trzy, drugą jeszcze trzy belki będzie załadowana. Dobra, także żegnam się. Widzimy się przy coś tam przy owijaniu. Także witam już w końcowej części vloga. Owijamy sobie właśnie belki. Zostały 4 belki do owinięcia. Zostały 4 belki do owinięcia. Akurat ja teraz ładuję. Wcześniej tata ładował, ja tam folię odrzynałem. Teraz zmieniliśmy, żeby coś nagrać z końcówki już. Mamy godzinę za 10 szósta. Także już widzicie, powoli się robi ciemno, znaczy jeszcze nie ciemno, ale zamknę szybę, to będzie lepiej słychać, ale już jest no dzień krótszy. Kamerę będzie dobrze widać. I temat sianokosów na ten rok już będzie zakończony. Bo to trochę poprawia gaz ręczny w 60, bo się sam cofał. No i ten wynik będzie skończony w tym roku około 500, nie wiem, 550 belek, może trochę więcej. Jakoś tak. Nie powiem wam dokładnie, trzeba było to policzyć. Jakoś 550, 500, no około 550 belek.
To powinno już nam spokojnie wystarczyć. Może nawet coś się sprzeda, jak zostanie na wiosnę. Zobaczymy jak będzie, jak to będzie na wiosnę. Także na ten rok pasza już jest zgromadzona, trawa, kiszonka zrobiona. Jeszcze tylko tamta po ziemniakach, ale to jeden dzień i po temacie też. I to będzie koniec. Teraz aby tylko koszenie kukurydzy na ziarno, no i obornik, orka zimowa. To zostało jeszcze. Także już, no jeszcze cały listopad pewnie się będzie robić. Także jeszcze jest roboty trochę do końca sezonu. Belki wyszły w miarę ciężkawe, ale teraz wiadomo, nie wyschło tak jak w lato. Ale nie są jakieś, nie jest taki gnój, można tak powiedzieć. Nie leje się z tego, tylko są takie, no, wilgotne, ale też tam gdzie pierwsza trawa koszona, tam są takie już też ta trawa ładnie sobie przewiędła, podeschła. Także jest akurat. Akurat jest trawa do robienia. Jeszcze dwie belki i koniec. Zebrane ładnie za pogody. Także jesteśmy zadowoleni. Także co widzicie, cały dzień się zeszło, zabrałem od godziny 11 do godziny 18. No tam z przerwą na obiad. I udało się 50 belek zrobić, owinąć. No i dobrze. Już będzie, nie będziesz o tym myśleć. Tutaj dostawiamy te belki do drugiego pokosu. Po prostu teraz do paszowozu będziemy brać od drugiej strony. Te sobie tam z miesiąc czasu poczekają. No i będzie się można już brać, się zakiszą.
Pierwszy pokos dajemy w całości belkę, a z drugiego pokosu dokładamy tam gdzieś belka około na 3 dni starczy, tak średnio. Także dajemy w całości pierwszy pokos. No wiadomo, lepszej jakości jest go najwięcej, ponad 300 belek. Dobra, w tym vlogu to wszystko. Trzymajcie się, cześć.